Jest miejsce na południu Polski, gdzie każdy wie, że coś się dzieje, że idzie coś nowego. Wszystko znowu na okrągło będzie się kręciło wokół jednej rzeczy. Wokół piłki. A tym miejscem jest Rybnik, a dokładniej R O W Rybnik. Niezależnie od tego, z której części miasta jesteś. Niezależnie od tego, czy kręcisz się wokół piłki, czy nie. Każdy z nas może dołożyć swoją cegiełkę do wyniku tego sezonu. Bo razem, razem osiągniemy wiele. W tym sezonie wszyscy zmierzamy jedną drogą na stadion, do naszego wspólnego domu.